Wszyscy użytkownicy drukarek atramentowych Epson serii EcoTank napotkają ten sam problem wcześniej czy później, czyli błąd absorbera, błąd poduszek wchłaniających. To nic innego jak miejsce, gdzie drukarka zrzuca nadmiar tuszu, który nie pozostaje na papierze, bądź, bądź w ramach cyklu czyszczenia ten nadmiar tuszu też zostaje tam wydalony. Oprócz komunikatu, który pojawia Wam się w komputerze, objaw wizualny to właśnie te migające dwie diody z prawej strony, które właśnie informują o tym, że drukarka została zablokowana i bez wymiany tych poduszek wchłaniających dalsza praca będzie niemożliwa. Sama wymiana absorbera polega na dwóch czynnościach. Pierwsza czynność, trzeba to zresetować i to się robi odpowiednim programem serwisowym. Ja już mam wszystko uruchomione, zainicjuję go za chwileczkę. Podobnie jak w diagnostyce samochodów, podłączyłem się komputerem do drukarki, zresetowałem jej błąd, już błędu nie ma, drukarka jest gotowa do pracy i następnie musimy ten absorber fizycznie wymienić. Tak jak widać, są już wszystko jest przesączone. Gdyby to tutaj cały czas drukarka spuszczała ten tusz, nadmiar tego tuszu do tego pojemnika, skończyłoby się to wylaniem, rozlaniem po stole, także no, należy tego oczywiście uniknąć. Po wymianie zostało nam jeszcze teraz drukareczkę przetestować i sprawdzić, czy głowice są drożne. Także zaraz się dowiemy, czy jeszcze coś będziemy, będę musiał przy niej robić. Głowice ogólnie są drożne, chwilę pracy jeszcze będzie wymagała, ale już za chwileczkę ją skończę.